Siemka, siemka. Dzisiejszej nocy mieliśmy 7 meczów i aż 4 spośród nich rozstrzygały się w ostatnich akcjach. Młodziak z Oklahomy wykręcił historyczne triple-double, a LeBron James również śrubuje historię i goni swojego przyjaciela. Na mecz nocy wybraliście pojedynek Philadelphia 76ers z Indianą Pacers. Czas zacząć o tym wszystkim opowiadać. Zaczynamy kolejne sprinty. Derrick Rose rozegrał kolejne świetne spotkanie dla Detroit Pistons, notując 23 oczka i 8 asyst, ale niestety spudłował rzut w końcówce regulaminowego czasu gry, który mógł dać zwycięstwo Detroit. Doszło do dogrywki, a w niej zdecydowanie lepsze Pelikany, głównie za sprawą Jalila Okafora, który notuje dzisiaj 25 oczek, 14 zbiórek i 3 bloki i był wyraźnie lepszy w pojedynku wielkich facetów z Andre Drummondem, który skończył mecz z 11 punktami i 10 zbiórkami. Philadelphia 76ers i Indiana Pacers sprawili nam dzisiaj bardzo wyrównane widowisko w Indianapolis. Obie drużyny słyną z bardzo dobrej obrony, ale dzisiaj niski wynik zawdzięczamy również wielu przestrzelonym łatwym rzutom, których było zdecydowanie zbyt dużo, co zresztą widać po skutecznościach, bo obydwie drużyny trafiały około 40% rzutów z gry. Pierwsza połowa ze skazaniem na Filadelfię, głównie za sprawą Bena Simmonsa, który już do przerwy miał 20 oczek i 9 asyst, ale w trzeciej kwarcie impuls dla Indiany dali zawodnicy z ławki, m.in. Justin Holiday i TJ McConnell, a końcówka to już świetna gra, bardzo skuteczna Pacers, głównie za sprawą Malcolma Brogdona, który chociaż wcześniej pudłował, to w końcówce trafił kilka ważnych rzutów, do 21 oczek dołożył 9 asyst i 7 zbiórek i Indiana wygrywa dzisiaj z Filadelfią w ważnym meczu, bo dzięki temu przeskakuje Filadelfię w tabeli i jest już tylko pół meczu za czwartym na wschodzie Toronto Raptors. Damian Lillard zdobył dzisiaj 30 punktów i 9 asyst, CJ McCollum 27 oczek, a Carmelo Anthony dołożył 17 punktów, 8 asyst i 6 zbiórek, ale nawet pomimo tego Hornets walczyli do samego końca w Portland z miejscowymi Trail Blazers. W końcówce niestety dla szerszeni, najpierw Carmelo Anthony przechwytuje piłkę, potem Kent Bazemore blokuje Devonte Grahama i to Portland wygrywa ostateczny mecz, a szerszenie przegrywają po raz piąty z rzędu. Orlando Magic prowadzili przez właściwie całe spotkanie w Sacramento, głównie za sprawą Nikoli Vucevicza, który notuje 26 oczek, 15 zbiórek i 3 bloki, ale Kings się nie poddawali i powolutku systematycznie odrabiali straty. Wyszli nawet na jednopunktowe prowadzenie w końcówce, ale wtedy Aaron Gordon trafia 2+1 na sekundę przed końcem, wyprowadzając Orlando Magic na prowadzenie i to Orlando wygrywa ostatecznie w Sacramento, pomimo tego, że De'Aaron Fox zanotował 31 punktów, 10 asyst i 8 zbiórek, a Nemanja Bjelica dołożył 34 oczka.
W pozostałych meczach dzisiejszej nocy Boston Celtics pewnie radzą sobie u siebie z Chicago Bulls 113-101. Oklahoma City Thunder wygrywają w Minnesocie z miejscowymi Timberwolves 117-104, a Shai Gilgeous-Alexander notuje kosmiczne triple-double, zdobywając 20 oczek, 20 zbiórek i 10 asyst. Przypominam, że to rozgrywający. To jego pierwsze triple-double w karierze i jest najmłodszym zawodnikiem w historii, który zdobywa triple-double z co najmniej 20 punktami i 20 zbiórkami. No i Los Angeles Lakers wygrywają pewnie u siebie z Cleveland Cavaliers 128-99. Dwight Howard zdobywa 21 punktów i 15 zbiórek z ławki, a LeBron James notuje 31 oczek i 8 asyst, dzięki czemu wyprzedza Isaiah Thomasa na liście najlepiej asystujących zawodników w historii. Jest już na 8. miejscu, a przed nim teraz jego przyjaciel Chris Paul. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze sprinty. Pięknie Wam dziękuję za uwagę. Na kolejny odcinek zapraszam Was już jutro rano. Miłego dnia, do usłyszenia i do zobaczenia.